Cześć, witam na kanale For Alex Team. Dziś pokażę Wam zestaw kluczy nasadowych z grzechotką na jedną drugą cala firmy Topex. Zestaw składa się z grzechotki oraz dziesięciu nasadek. Nasadki zaczynają się od rozmiaru dziesięć, kończą na rozmiarze dwadzieścia cztery. Nasadki wykonane całkiem przyzwoicie. A tak prezentuje się cały zestaw. Uważam, że jakichś amatorskich, przydomowych prac w zupełności wystarczy. To na tyle. Cześć, do następnego razu.